W późnej Jurze większość terenów Europy była pokryta płytkim morzem i tylko w niektórych miejscach pojawiały się wyspy. Nawet na największych z nich było mało pokarmu i mogły żyć tam tylko nieduże organizmy. Jednak i tak nie zabrakło tam dinozaurów, w tym długoszyich zauropodów. Były one jednak w zmniejszonej formie. Przykładem jest bohater dzisiejszego odcinka – Europazaur. Europazaur został odkryty w Niemczech w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a opisany został w dwa tysiące szóstym roku. Jego pełna łacińska nazwa Europasaurus holgeri oznacza europejski jaszczur Holgera i odnosi się do paleontologa, który odkrył jego pierwsze szczątki, Holgera Luedtke. Europazaur żył w późnej Jurze, czyli około stu pięćdziesięciu pięciu milionów lat temu. Według naukowców należy do grupy Macronaria, do której należą także brachiozaury i kamarazaury. Dowodem na to jest na przykład charakterystyczny łuk znajdujący się nad pyskiem, a przed oczami. Otaczał on nozdrza. Jego konkretna pozycja w grupie Macronaria jest niepewna. Niektórzy uważają, że był to bazalny przedstawiciel tej grupy, a inni, że był to przedstawiciel rodziny brachiozaurów. Podstawową różnicą odróżniającą Europazaura od jego bliskich krewnych jest jego rozmiar. Jak na zauropoda był bardzo mały, bo długość osobników dorosłych to około sześć metrów. Odnaleziono liczne szczątki młodych osobników, które osiągały niecałe dwa metry długości, czyli były znacznie mniejsze od osobników dorosłych. Pozwala to na zbadanie rozwoju osobniczego europazaura, czyli przemiany anatomicznych danego osobnika od narodzin do śmierci.